Dzień dobry, z tej strony Michał, a tutaj powinien być kolejny odcinek z serii Jak zrobić grę typu FNaF. No, dobrze usłyszeliście. Powinien, ponieważ miałem plan, żeby w wakacje wrzucić odcinek Jak zrobić grę typu FNaF. I było spoko, miałem plan zacząć nagrywać na przełomie lipca-sierpnia. Ale wtedy niefajna rzecz się stała i nie mogłem tego nagrać. Uznałem, że nie mam na to siły i skupiłem się na innych rzeczach, takich bardziej ważniejszych. Miałem wyjazd tego, miałem dużo sporo wyjazdów i na nich się głównie poświęciłem. I wpadłem na pomysł, hej, na ostatni dzień sierpnia wrzucę film. Kilka dni temu już to zatizowałem, 31 sierpnia, emotki oczu. I wszystko spoko. Nagle chcę sobie zgrać pliki, patrzę, komputer się nie odpala totalnie, w sensie odpala się, ale cały czas wyskakuje blue screen, bo w styczniu tego roku formatowałem tego laptopa i wszystkie pliki sobie zgrałem na tamten komputer, ten wszystko siedzi na tamtym dysku. I nie mogłem tego zgrać, bo nie mam jak. Z czego wiem, procesor nie ma integry, więc no, wszystko zależy od karty graficznej. Karta graficzna siada, bo to wyskakuje dokładniej problem ze sterownikami do karty graficznej, nie było one aktualizowane, więc prawdopodobnie po prostu karta graficzna pada. Przynajmniej tak jedna osoba mi na Discordzie podpowiedziała i tego się dotrzymał, że karta graficzna w tamtym komputerze pada. Przez co nie mam jak zgrać plików. I dochodzimy do tego faktu, że mam dwie opcje. A, albo sobie zrobić wszystko od nowa i nadrobić wszystko, co było do tamtego odcinka, albo po prostu poczekać sobie, kupić coś, czy będę mógł sobie zgrać pliki, albo po prostu pójść do kogoś, zgrać pliki i po prostu będę miał wszystko z powrotem. Więc odcinek nie będzie w tym miesiącu, może będzie we wrześniu lub październiku. Chcę trochę ruszyć YouTube'a. Nie ukrywam, ostatnio mam taką motywację do robienia większości rzeczy, na przykład wczoraj streamowałem, ostatnio sobie robię jeszcze jakiś projekt gierki. Ratsu Clicker będzie wychodził we wrześniu jako wersja beta, bo już jest dosłownie na ukończeniu, tylko ja teraz zajmuję się innymi rzeczami i przez które to zaniedbałem. Ale no, robię za dużo rzeczy naraz, ale no, Ratsu Clicker wyjdzie i no, odcinek będzie we wrześniu lub październiku. Mam nadzieję, że wszystko, co tu powiedziałem, jest zrozumiałe. Jeszcze raz przepraszam, bo to jest moja autentycznie wina, zamiast wziąć się w garść i po prostu rzucić pliki wcześniej, to ja cały czas przekładałem ten proces. Także no, sorry, to moja wina, że nie ma odcinka. Będzie we wrześniu, październiku. Przynajmniej mam taką nadzieję. I co no, co ja mogę więcej powiedzieć? Jeszcze raz przepraszam, wrzucę film we wrześniu, październiku i tyle. Cześć, do następnego. Może dzisiaj będę jeszcze streamował na Twitchu lub YouTubie. Zobaczymy. Siema!